Skoordynowane ataki na granicę, nieznani napastnicy przechytrzyli strażników. Niewątpliwie tak się stało, ale na szczęście moje sprawne oko poradziło sobie z nimi, a przynajmniej tak mi się wydawało, że sobie poradziło. 19 grudnia. Dobrze. Inspektorze, w celu podniesienia wydajności obsługi zgoda na wjazd oraz karta informacyjna zostały zastąpione przez pojedynczą zgodę na wstęp. Cudzoziemcy muszą teraz przedstawić ważną zgodę na wstęp. Okej. Czyli zgoda na wjazd i karta informacyjna zostały wessane w jedno i teraz mamy jedną zgodę na wstęp. Wczorajszy skoordynowany atak sprawił, że zwołano spotkanie kryzysowe. Przybędzie dziś ważny kolekiański negocjator, by przedyskutować problemy na granicy. W dalszym ciągu konfiskujcie autańskie, tam pla pla pla, niech żyje Arstoczka. No dobrze, no dobrze. Zostało nam 5 dni do końca, ponieważ dni w grze jest 31. Już upewniłem się na 100%, 31, nie 30. A więc 5 dni. Mamy teraz dzień 27. Zaczynamy, japy pokazane, będziemy mieli zmerdżowane rzeczy w jedno. Tak, proszę bardzo, już mamy jedną mniej pozycję, ponieważ dwie się zamieniły w jedno. Tak właśnie, więc jedziemy. Spróbujmy nie otworzyć tej plakietki, zobaczymy, co się stanie. No hej! No, samo się otworzyło. Pff, a jak ja nie chciałem? Przejeżdżam przez wasz kraj. Tylko 2 tygodnie. Wow, no pięknie, proszę bardzo, jaka ładna, prawda? Cudowna. Dobra, Otto Herman, Otto Herman. Boże, jak podzielone, wszystko pięknie. 82 jest polio. Dobra, czyli to wygląda, że jest ok. Tylko sprawdzimy kod. Kod wygląda, że jest w pytkę. Tak samo tutaj jest kod w pytkę, jest kod w pytkę. Herman Otto. Herman Otto. Kurza mać znowu. Już, tak, notatkę swoją musiałem znaleźć. Kolekia, narodowość się zgadza. Wedor. Okej. Mężczyzna 83. Ważna do stycznia. Wysokie czoło. 70... O Jezu. Dopiero teraz zauważyłem, że się nie zgadza. Co? Waga! Pewnie przemytnik skubany mać. Skubany mać? W sensie skubany przemytnik, kurza mać. O, no też oni kompresują kartę, ja kompresuję słowa. <laughs> Tak się wczuwam. No dobra, masz coś przy sobie? Czy po prostu twoje mięśnie zaczęły ważyć? Co to jest? Stary, co to jakieś kamienie do masażu przenosisz? Co to ma być? Gdzie jest kurza mać? Kontrabanda. To jest. Co to jest kurza mać? Co to jest? Nie tolerujemy przemytu, ja nic nie wiem. Papa! Co to jest? Jak to co to jest? To są moi koledzy i oni się tobą zajmą.
Właśnie tak. Dobra, trzeba będzie usunąć pewnie ten obrazek. Może ja go dzisiaj usunę, jak ma jakiś przyjechać Zenon. No a cel waszej podróży: odwiedzić przyjaciół. 90 dni odwiedziny się zgadza. Wy, Arstoczkanie, ciągle zmieniacie zasady. Moja siostra przeszła przez granicę w zeszłym tygodniu z całkiem innymi. Teraz podobno koszty wzrosły dwukrotnie. Mhm. Sorry, nie ja wymyślam, ja tutaj tylko proszę ciebie robię za Zbigniewa, który tutaj przepuszcza bądź nie przepuszcza, więc ode mnie wara! Dobra. Benjamin Lempereur? Lempereur. Lempereur. Jakiś Francuz? Dobra, to wygląda, że jest ok. Teraz tu. Lempereur Benjamin. Mhm. Federacja Korista City. Tak, dobrze, zgadza się. Się, kurna, zamyśliłem. Mężczyzna, kod OK, waga 71, 167 wzrostu. Cechy szczególne, męska fryzura. A kuźwa, co miałby mieć damską? Rzeczywiście niektórzy tu wyglądają jak jakieś damulki, no ale bez przesady. Czy to się zgadzało? 90 dni odwiedziny. Ej, wszystko wygląda, że jest ok. Albo czegoś nie widzę. To się zaraz okaże. I tak za dużo czasu już na niego straciłem, więc niech spada. Sprawuj się dobrze, ziomuś. A nie, wszystko było ok. O nie, Ezik! Co tym razem? Rozmowy dyplomatyczne mają decydować o losie Grestin. Rząd może ulec Koleki, negocjacje trzeba udaremnić. Wpuśćcie kolekiańskiego dyplomatę, lecz zabierzcie mu paszport. Agent Ezik przejmie jego tożsamość. Mhm. Sorry, Ezik, ale nie. Niestety muszę odblokować sobie tryb wyzwań, więc nie mogę za bardzo tobie pomagać teraz, więc niestety, ale się cmokaj. Nie będę mu zabierał paszportu. Po prostu nie. O Jezu, a gdzie jest paszport, tak a propos właśnie? Podstawowa zasada. Paszport. No to jest podstawa z podstaw. Gdzie masz paszport? Proszę. Właśnie, ty sieroto uboga ty. Lotka polozowa! Ciekawe, czy w lotka gra. Albo nawet, albo w badmintona. Żeby nie mówić babington, jak to niektórzy potrafią. Krowianka, cholera polio, polio, cholera krowianka. Co to jest krowianka? Pierwszy raz słyszę o takich szczepieniach. Co to jest? Dobra, japa się nie zgadza ze zdjęciem. Dobra, tu wszystko jest ok. Kodzik. Mhm. Polozowa lotka. Boże święty. Lotka polozowa. Zgoda. Okej, okej. Co tu mamy? Obristan, Obristan. Mergerous. To powinno się zgadzać. I faktycznie się zgadza. Odwiedziny 3 miesiące. Tego już nie pamiętam. 12 tygodni. Trzeba liczyć, ale się zgadza. 58, 169, ciemne włosy. Siódmy pierwszy. O kurde. Ostatnia rzecz, którą sprawdziłem, to oczywiście jest data ważności paszportu! Dokument utracił ważność. To jakaś pomyłka, dopiero co mi go wydano. Mhm. Właśnie widzę. Kurza mać. Spadowa.
Kiepsko mi idzie, jeśli chodzi o ilość ludzi, których ogarniam. Za dużo tego wszystkiego. Dokumenty proszę, a nie tam jakieś pitolenie. Dobra. Simon Grunditz. Grunditz Simon. 188. 92. Zaraz, a ty nie musisz mieć tego? Cudzoziemcy muszą mieć zgodę na wstęp. Okej. Dobra. No to tu wszystko wygląda na to, że jest okej. Dystrykt auta, no okej, to będę musiał ci tylko zabrać ten. Zabrać, szanowny panie, portfel. <laughs> O, portfel, tak, portfel też możesz mi dać. Paszport. Simon Grunditz, Grunditz, kod. Okej. Poli 81, dobra. Wschodni Grestin w Arstoczce, to powinno się zgadzać. I się zgadza. Także tylko ci zabieram paszport. Zaraz znowu będziesz się piskał, że ale dlaczego, gdzie mój paszport i coś tam, że na tyle. Musisz no spojrzeć na tył. <clears throat> Co to za świstek skonfiskowany, co mam zrobić, masz z tyłu. Tak, no, numer podany na kwicie. O, nie sprawdziłem jego japę, ale chyba nie była podobna. Podobny do dziadka trochę. Koleś. Może jakiś, kurde, nie wiem, brat. Odwiedziny. Kilka miesięcy. 2 miesiące odwiedziny. 167. 71. Wąsy szczególne cechy. <laughs> Ta. 31 stycznia. Peter Kiraly, Peter Kiraly, Kiraly, Peter, Peter. Dobra. Okej, twoja japa nie jest na liście, to wygląda ok. Masz napisane, że masz polio, masz kod, się zgadza. To też jest git. Mężczyzna, hajhan w imporze. Okej. Decybelek, pięknie, 17. Gdzie to nie ma żadnego 17? Dobra. Wygląda na to, że jest w pytkę. Paduwa. Dawać mi następnego. Kasę potrzebuję, żeby się przenieść do... Fuck! Co? Numer dokumentu... O kurde, serio? To tego nie zauważyłem. Zażądano mojej obecności, a to jest ten dyplomata chyba, tak? Ta, zabierzcie mu paszport. O, Kallo Cordon z koleki, polio zaszczepione. Kurde, kod się nie zgadzał? W mordę, to musiała być jakaś chyba jedna litera tylko. Dobra, nieważne. Sprawdzę sobie to później oczywiście, nie? Wy możecie sprawdzić od razu i macie nade mną przewagę Kolekia, Wedor, Wedor, Kolekia. Dobrze się zgadza. Tu jest wszystko ok. Masz napisane, że jesteś z Arstoczki. Kolekia to się zgadza. Logotyp Gites. Kod jest ok. Kordon Kallo. Wszystko wygląda na to, że jest spoko. Jeszcze jednego ogarnę. Sprawujcie się dobrze. Nie zabrałem mu oczywiście paszportu, tak jak chciał Ezik. Ponieważ nie. O, i znowu jakaś babcia Helga, ziomalka.
Przyjeżdżam, by dołączyć do męża. Już tak jest po czasie, więc pewnie mi nie zapłacą za ciebie, no ale zobaczmy. Lizette z Wart. O, mogę sobie teraz w sumie tak ułożyć. Zaraz, jej ryj nie jest na liście. Dobra, to zobaczmy tak. Lizette Swart się zgadza. Dobra, kobieta Mergerous w Obristanie. Obristan Mergerous. Kod jest FG coś tam, FG coś tam, FG coś, polio jest 82, czyli to w ogóle jest git. Imigracja na zawsze, 176, 60, długie włosy, załóżmy, ale oczywiście nie zgadza się. O fuck, zgadza się. <laughs> Dobra, czyli generalnie laska się zgadza. Kobieta, wszystko git. No dobra. Wyglądasz na legalną. Cholera, jeszcze jeden? Czyli ona będzie popełniać samobójstwo, bo zazwyczaj oni... Co? Sfałszowana zgoda na wstęp? Co? Aha, to ten przyszedł, żeby sprawdzić, czy zabrałem paszport. Kurde, sfałszowana zgoda na wstęp. Serio. Ekstra. I dzięki temu na koniec dnia mam minus 10, jeśli chodzi o oszczędności. O, coś mi się wydaje, że nie uda się zarobić na najlepszy pensjonacik kategorii 5. Shit. Dobra, zrobiłem dwa błędy, przy czym nie zauważyłem żadnego z nich. Dobry jestem. No nic. Tu się nic ciekawego nie działo, więc lećmy dalej. Wstępny plan porozumienia rozmowy z kolekjanami przynoszą rezultaty. Ciekawe jakie. 20 grudnia. Okej. Inspektorzy w odpowiedzi na ponawiane ataki Ministerstwo Informacji postanowiło rozszerzyć program konfiskaty paszportów. Oho, konfiskujcie wszystkie paszporty rdzennych Arstoczkan. Nie ma wyjątków. Nie konfiskujcie zagranicznych paszportów. Niech żyje Arstoczka. Ale nagonka na Arstoczkan? Masakra. Dobra, to też będę trzymał już niestety obok. Bo zaraz może przyjść jakiś dziwny inspektor i wszystko szlak trafi, znowu będzie się pluł. Więc lepiej nie przesrać sobie. Karta szczepień. Okej, muszę ci niestety zrekwirować to. Korolow Mali. Dlaczego nie Korolow Duzi? <laughs> Sucharek. 32, 76 kilo. Jest na polio i na febrę. Kod wygląda na dobry. Mali, Korolow, Korolow. Coś tam. Mężczyzna, paradizna w Arstoczce. Mężczyzna. A, okej. Wygląda na to 181, że jest git. Dystrykt Lenfidorma. O, tego jeszcze nie słyszałem. Lendiforma, tak? Lendiforma, dobrze. Okej, czyli muszę ci, że tak powiem, zrekwirować szanowny portfelik. O! Ta, portfelik. Co ja z tym portfelem dzisiaj? To chyba dlatego, że potrzebuję kasy. Jak mam jechać dalej, no? Kurde, no! Numer na kwicie! Chłopie!
Skąd ty jesteś? Z lasu żeś przyszedł. Aha, pan basenowy. Przeprowadzam się tu. Czyli imigracja. Na zawsze. Okej. Japa tam się nie pojawia, dobrze. Petros? Kiemliz. Dobra. L, Bechu, coś tam GHD, okej. Jest polio, jest ważne. Okej, to jest git. Teraz tu. Może pieczęć tam była zła. Cały czas myślę o tej poprzedniej, kurde, zwałce. Republia. Republia. Boston. Boston? A tam nie jest Boston w Republii? Boston. Ej, dobrze. No tak, Boston to raczej u nas. Znaczy w Ameryce tam. Dobra. Imigracja na zawsze. Republia 181, 70, 87. Kręcone włosy w nieładzie. Bardzo szczególne. Znaki. Wszystko wygląda na to, że jest w porządku. Imigracja. Dobra, wygląda na to, że jesteś git, chłopak. Przechodź. Oho, jakaś niepocieszona. A Nadia Blugwanos, odwiedziny. Ej, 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 ej. Ej, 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 ej. Psst. Laska, słuchaj, jest taki deal. Ponieważ... Proszę bardzo. Mamy już jeden dokument. Czemu diabła jest zgoda na wstęp? Macie na myśli zgodę na wjazd? Mam tu wszystko. Chodzi mi o zgodę na wstęp. Pierwsze słyszę, brzmi głupio. Aha. Tak po prostu, brzmi głupio i to ma mnie przekonać, tak? Sorry! Spadaj. Masz, zabieraj to wszystko. Tak, są już nieważne, zastąpiła je zgoda na wstęp. To upraszcza moją pracę. Gdzieś mam waszą pracę, cholera. Czyli mam gdzieś. No być mam gdzieś, a nie gdzieś mam. Co to w ogóle jest gdzieś mam? Mam gdzieś. Kurde. Jaka? Jaki szkieletor. Dobrze. Arata, Lilian, Lilian, Arata, Lilian, Arata. Kod. Okej. 175, 52 kilo. Mhm. Fota się zgadza. Jest kobietą. Nie ma jej na obrazku. Hajhan w Arstoczce? Serio? No Boże! Boże. Hajhan nie jest w Arstoczce, no. Proszę bardzo. Hajhan jest gdzie indziej. Nawet nie mam czasu sprawdzać gdzie, po prostu gdzie indziej, tak? No, nieprawdziwa informacja. Nie rozumiem was. Spadaj. Się będę z tobą cyckał. Co robicie? Gwałt w budce będzie. Po prostu. O! Ale mnie zirytowała. Co?
Fuck. To jeszcze musiałem skonfiskować, mimo że się nie zgadzało? Oh shit. Co? Co, co, co? Co, co? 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 Masa siła bary! Miasto masy! Za chudy, za słaby, zmęczony, wschodnie Grestin, miasto masy. Kuźwa, co ty jesteś agentem Burnejki?
Chłopie, ja tutaj nie wiesz, ja tutaj bicepsy to ja ćwiczę, nie? Więc ogarnij się, chłopie, nie? Więc tak, wschodni Grestin 169, no się zgadza, nie? 79 się zgadza, polio jest, Jack Finn, okej, kodzik jest gites. 6.11, wschodni Grestin w Arstotzce, bardzo dobrze, tak. Dystrykt autem, więc ci zabieram portfelik. <laughs> Portfelik ci zabieram, po prostu ci portfelik zabieram, paszport też ci zabiorę. Spadaj, koleś.
Co? Efekty gwarantowane, masa to nasza specjalność. Amino Juice! W mordę. Za chudy, słaby, zmęczony. Ech, karta szczepień. Imigracja. Stefan Lachman! <laughs> Okej, <clears throat> dobra, no nie będę się śmiał z nazwiska, tak? Lachman, o nie mogę. O Boże, dobrze, panie Lachman. <clears throat> Masz polio. Jesteś Stefanem, jesteś z Koleki, to się zgadza. Zachodnie Grestin w Koleki chyba się zgadzało. To jest. 22 zachodni mężczyzna, Q bla bla, Q bla bla, polio, 3 lata, Stefan. Może chcesz sobie poćwiczyć? Nie, nie chcesz? 171. Mhm. 78. Mhm. Krótkie, jasne włosy. Okej. O Boże. Muszę zacząć od tego zacząć sprawdzać, bo to tak często na końcu sprawdzam, a okazuje się, że to jest już dawno po czasie. Wcześniej było mi nie po drodze. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no weźcie mi go stąd po prostu. Weźcie go, zabierzcie mi z oczu. Spadaj. Idź na siłkę. Kurde, do miasta masy. Siła! Te. O, jakiś ważny człowieczek. Zezwolenie na pracę. Mam tutaj pracę, długość pobytu. 3 miesiące. Jezus Maria, dokumentów. Oho. Znowu. Fuck! Jesus, nie zdążyłem zareagować. Po prostu się... Fuck. Po prostu się zdetonował, kamikadze. Oho.
Okej. Okej. Atak terrorystyczny. Paszporty mojej rodziny zostały skonfiskowane. Lokal kategorii C5 jest dostępny. Czynsz 50, ogrzewanie 0. Czyli 15 więcej, ale potrzebuję właśnie stówy, żeby się tam przenieść. Premia za zatrzymanie 5, tylko 5 obrobiłem. Jezu, jestem tragiczny. 6 wczoraj, dzisiaj 5. Coraz gorzej, coraz gorzej. Jeszcze nie zdążyłem machnąć tego gościa, co przyjechał na motorku. Bo zabił się wcześniej, niż zdążyłem powiedzieć pif paf! Okej. Niedobrze, bo Ministerstwo Informacji jakby do mojej rodziny się dobiera. Ta. No dobrze, mamy ostatnie 3 dni, więc żeby móc przeprowadzić się do kategorii piątej, musiałbym na przykład raz zaryzykować i na przykład nie dawać jedzenia i ogrzewania, bo ogrzewanie bym zostawił, na przykład jedzenie im dawał, tak? Tylko w tym momencie to i tak mnie nie będzie stać. Musiałbym nie karmić ich przez najbliższych parę dni, a wtedy zaczną chorować, będzie jeszcze większe koszta będą. Ha, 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 ha. No i chyba mi się nie uda jednak kategorię piątą osiągnąć. Jak myślicie? <laughs> Możecie mi teraz powiedzieć, czy zrezygnować z jedzenia, czy nie? Oczywiście tak. Oczywiście, że mi pomożecie teraz, prawda? Telepatia, telepatia, czas tam, przeniesienie się w czasie, Transformersy i te sprawy. Nie wiem, nie wiem, kurczę, chyba nie ma sensu. Nie stać mnie i nie przeprowadzę się do kategorii piątej. Chyba że dostanę jakiś zarąbisty zastrzyk gotówki nie wiadomo z kosmosu. Zostawię sobie to na achievementowanie, kurczę, chyba poza grą, więc w tym momencie kończymy dzień 28. Dobranocka. Pa!